Na świecie funkcjonuje wiele różnych sposobów rozwiązywania problemu śmieci, a jednym z najbardziej innowacyjnych krajów w tej dziedzinie jest Szwecja. W niektórych szwedzkich miastach zainstalowano specjalne kontenery na śmieci, których nie muszą opróżniać śmieciarki. Odpady są z nich dosłownie wysysane i za pomocą specjalnych rurociągów trafiają w jedno centralne miejsce. Ale ostatecznie to nie od technologii zależy to, jak poradzimy sobie ze śmieciami, tylko od nas, mieszkańców. To my decydujemy, kiedy, jak i gdzie pozbywamy się naszych śmieci. Radek Brzuska, zapraszam na kolejny odcinek Bydgoszcz Eko News.
Bydgoski system opiera się na prostszej i mniej kosztownej metodzie. Mieszkańcy przy prowadzeniu segregacji odpadów płacą miesięcznie tylko 10 zł od osoby, a jeśli nie segregują, dwa razy tyle. Rachunek jest więc prosty. Lepiej i dla domowego budżetu, i dla środowiska segregować odpady.
10 zł stałej miesięcznej opłaty to naprawdę niewiele. W zamian otrzymujemy m.in. worki, pojemniki na te odpady zmieszane i segregowane. Możemy też liczyć na tak zwane big bagi, które doskonale nadają się nie tylko na zakupy świąteczne, ale przede wszystkim na takie odpady jak na przykład te, które powstają przy okazji remontu. Nieważne jaką ilość śmieci wyprodukujemy, miasto odbierze wszystko. I nie ma już tłumaczenia, że zabrakło miejsca w koszu na śmieci.
W ramach tej samej jednej miesięcznej opłaty od mieszkańców są odbierane odpady niesegregowane, odpady zbierane selektywnie oraz odpady zielone. Poza tym każde gospodarstwo domowe otrzymuje raz w roku jeden Big Bag. Jeśli to za mało, odpady można przywieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych także w ramach miesięcznej opłaty śmieciowej.
Dodatkowo finansujemy koszty usuwania dzikich wysypisk, koszty edukacji ekologicznej oraz koszty administracji systemu.
Jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości i pytania, można skontaktować się z Biurem Zarządzania Gospodarką Odpadami w Bydgoszczy poprzez infolinię lub osobiście. Wszystkie informacje można także znaleźć na stronie www.odpadyczystabydgoszcz.pl.
Nie potrzeba wcale drogich i skomplikowanych technologii, żeby system zbiórki odpadów działał sprawnie. Wszystko zależy tak naprawdę od nas. Tak jak od nas, a właściwie od państwa, zależy nowa nazwa PSZOK-ów. Przypominam o konkursie ogłoszonym przez Urząd Miasta Bydgoszczy na nową nazwę punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Jeżeli mają Państwo pomysły, proszę je przysyłać. Szczegóły na stronie odpady.czystabydgoszcz.pl. Czekają nagrody. Radek Brzuska, do zobaczenia.